Yo, siemano, z tej strony KubaFnF. Dzisiaj sobie zagramy w Minecrafta, w Bed Warsy, ale sorry, że nagrywam przez telefon, bo nagrywanie na Minecrafta na laptopie mi coś nie działa i bardzo się dziwię. I dzisiaj na serwerze Coxcraft zagramy sobie właśnie w Bed Warsy. Więc ja zaraz wracam. No więc już jesteśmy na Coxcrafcie i widzicie, tu mamy Bedwarsy, więc zaraz tam wchodzimy. I jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że może nagramy jeszcze dzisiaj odcinek z tej, ale nie wiem, czy może nam się uda, ale może dzisiaj nagramy jeszcze odcinek z anarchii. Ale okej, to więc wbijamy na Bedwarsy. Dobra, jesteśmy już na Bedwarsach. Teraz biegniemy. I ja miałem taki plan, że jak nagram, to najpierw będzie solo, potem duo, trójki to mnie coś nie wiem, a potem czwórki. Więc najpierw lecimy solo. Solo. Dobra, i jesteśmy. Dołączają osoby, mamy 5 osób dopiero na serwerze, a musi być 8. No i za 15 sekund będziemy startować. I jeszcze subskrybujcie mój kanał, dajcie łapkę w górę pod tym filmem, łapkę w górę dajcie. I jeszcze subskrypcję na kanale, bo chcemy dobić 100 subów. Już mamy 66, ale chcemy dobić 100 subów. Więc dobra, to nagrywamy. I zaraz budujemy łóżko i sobie kupujemy mieczyk jakiś super. Dobra. To teraz musimy kupić dobry blok, czyli to, które bardzo, nie wiem, czy to się szybko niszczy, ale nie pierwszy raz gram w Bedwarsy, więc to szybko się niszczy. Nie? I jeszcze, co ja chciałem zrobić? A tu zabudujemy, żeby... Bo niektórzy ci też robią tak i niszczą tutaj łóżko, nie? Tak robią niektórzy. O Jezu, nie. Dobra, musimy jeszcze iść szybko po... O, mamy już stack tego, więc możemy sobie kupić żelazny miecz, to.
Teraz sobie kupujemy pyk, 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 pyk. I dobra. A my jesteśmy <laughs> niebiescy, nawet się nie skapnąłem, że jesteśmy w ogóle niebiescy, nie? Dobra, to musimy zaraz iść po emeraldy, żeby mieć już diamentowy mieczyk i musimy... Może wygramy tą rundkę, ale ja nie wiem, czy my to wygramy, czy nie wygramy. Dobra, nie niszczymy tego, bo to... Tutaj zabudujemy tak, żeby było fajnie. Bo w sumie mam taki fajny pomysł. Tu zniszczymy. I tu zrobimy też tak. I pyk, pyk. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Pyk, pyk. I pyk, pyk. Dobra, nasze łóżko jest już o wiele lepiej obudowane. I to o wiele lepiej obudowane. I teraz buduję, tylko skąd ja mam wiedzieć, gdzie są emeraldy, jak to jest taka dziwna troszkę mapa. Ale dobra. To idziemy po nasze emeraldy. To więc zaraz będziemy i będzie spoko. Ale w ogóle nie, ja się nie chcę tak <laughs> budować, bo zaraz spadnę. Bo wiecie, o co mi chodziło, że budować się tak, nie? Jeszcze spadnę zaraz. I będzie dopiero kita, nie? Dobra. To kolejny, kolejny. O, już łóżko ile już łóżek jest zniszczonych? Złoty jest zniszczony. Jest zniszczony czerwony i zielony. Nie, no chyba ktoś jest bardzo prosem w te Bedwarsy, nie? Albo ktoś się bardzo dobrze bije z innymi. To na pewno są diamenty, tak, diamenty. O, nawet 4 diamenty możemy sobie ulepszyć nasz mieczyk. O kurczę, o kurczę, jeden typ. Teraz będziemy musieli go szybko sobie ulepszyć. O nie, on się tam buduje. On się tam buduje. No on się buduje. Dobra, szybko ulepszamy mieczyk. Najszybciej jak można. I idziemy na niego, nie? Dobra. Chodź tu, chodź, chodź, chodź. Jak to przegram, to... Nie wiem. <laughs> Nie wiem, to będzie najgorsze, jak przegram, nie? O, ty chamie jeden. O nie, przepraszam, że tak powiedziałam, coś mi się pomyliło, ale pan co on będzie robił? O ty! Odbiłem, odbiłem, odbiłem! Odbiłem to! Chodź tu.
Chodź tu, chodź, a masz, a masz. No nie! No nie, przepraszam. Ale sorry, że tak brzydko powiedziałem. Ale dobrze, że mi nie zniszczył łóżka. A jak teraz drewnianym mieczykiem go zabiję? He? 16 złota, o Jezu, dobra. Dobra, więc to szybko sobie kupujemy nawet łuk. O Jezu, dlaczego na łuk nam nie starczyło? <laughs> Nie. A w ogóle ile łuk kosztuje? 12 złota. A ja kupiłem już strzałki. O nie, na moje łóżko zostało zniszczone. Najgorzej. Najgorzej. Dobra, to zjemy to sobie, żeby nas ulepszyło. Dużo. Dobra. I teraz szybko. Byle jak obudowujemy. Wszystko. Wszystko. Dobra, moje wszystko potargane. Nie. Dobra, robimy tak pyk, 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 się mi, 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 mi. Jak się do mnie nie dostanie? Nikt. Przenikt się do mnie nie dostanie. Jestem tutaj mocno obudowany. Ja chcę po prostu wygrać tą rundę. Dobra, pyk, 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 pyk. Dobra, ja tak szybko budowałem z tak tego. Dobra, słuchajcie widzowie, nie wiem, co ja robię właśnie. Ale nie wiem, co ja robię. No nie wiem, co ja w ogóle robię teraz, nie? Ja chyba oszalałem. Że tak nawalam wszędzie. Ej, patrzcie, jak to mi się szybko ten. Dobra, pyk, pyk, pyk. Nikt tu nie wejdzie mi. Dobra, jest superancko. Jest totalnie epicko.
Nie. Jest najlepsze na świecie, co może być. Mam najlepszą na świecie bazę, nie? A tu jeszcze trzeba. Dobra. Piu, miu, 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 miu. Dobra, moje ten jest najlepsze w Bedwarsach obudowanie. Jestem obudowany na maksa. Na maksa. I nic mi teraz nie grozi. Nie? Nic mi teraz nie grozi. Ale patrzcie, ile jeszcze tego mamy, nie? To możemy jeszcze se... Nie, jaki ja jestem! Ja nie mogę, jaki ja jestem. Oj. Ej, czy ja wygrałam? <laughs> Nie, no chyba nie. Ile ja mam coinów? 800. Tyle. O, patrzcie. Tyle coinów mam. Nie? Tyle coinów, tak dużo. 10 minut wygraliśmy to! Nie no, my to w 10 minut wygraliśmy. Dobra, teraz lecimy duo. Dopiero... Ej, co to jest za ziomek? Jak on wygląda? Ej! Jezu. A, to jest Steve'ek. A nie, to nie jest Steve. O, kolejny dołączył. Siema Maciek i Adam. Elo, elo, ziom, elo, elo. Jest! Udało mi się. Ja spadłem tu, nie? Ja sobie jestem ciekawy. I w ogóle, gdzie są nasze te? Tam, czy co? Ej, my w ogóle nie będziemy musieli się budować tutaj, nie? Co to jest za mapa w ogóle? Halo! Nie, nie, ja nie chcę takiej mapy. No. Nie, najgorsza mapa na świecie. Czego tak mało osób dopiero? Dobra, jak będzie już 14 osób, to wrócę. Dobra, ja już odpauzowałem, bo to szkoda czasu, żeby tak czekać ciągle. Tylko można porozmawiać z widzami. Napiszcie w komentarzu, czy dobijemy... O, już jest 14. Napiszcie w komentarzu, czy dobijemy 100 subów w ciągu miesiąca może zaproponujemy. W ciągu miesiąca. Uda się? Za miesiąc musimy mieć... A ten co on zrobił? Ja nie mogę. I za miesiąc może dobijemy 100 subów już, więc super. Bo ja dołączyłem w tamtym roku, a dopiero mam 66 subskrybentów, a niektórzy jak rok temu dołączyli, to już mają na przykład 300, nie? 300 mają już. A ja jestem biedny, nie? I nie mam tyle subów. Dobra, najpierw o, jak szybko obudował gościu! Najlepszy gościu na świecie, nie? Totalnie. A ten on się tu pojawił. Co ty tam zrobiłeś? Co ty tam zrobiłeś? Maciek i Adam, jesteśmy razem. Dobra, to my sobie kupimy ten. To se kupimy, pyk, pał. Dobra, bloki se kupimy. O kurde. No nie! Oj! Aj! No alo! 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 Dobra, super. To było duo, nie? To było duo. Nie? Tak wyglądało nasze duo z Maćkiem i Adamem. Mhm. Tak wyglądało nasze duo z Maćkiem i Adamem. Dobra, to pik. I dobra. Więc... O, ja lubię tą mapę, ona jest fajna. Ona jest epicka. Ja ciągle w nią prawie mi się trafiała. Nie? Dlaczego 15 graczy? O nas jest akurat 4, super. Jej! Elo, elo no. Siema, siema no. No chciał siema, to masz siema. Elo na tym napiszemy <laughs> elo. Elo, elo. Jak final kill już? O, zielonych już nie ma. Jacy oni słabi, nie?
Dobra, to my sobie pozbieramy bardzo dużo tego. I tą rundkę musimy my wygrać. Nie inni, tylko my. My. My widzowie. Ty też masz dobrze pracować i my mamy to wygrać. Okej? Zgoda? Zgoda? Halo. Te. Wygramy to. Wygramy to. Mhm. Tylko się chipsy je. Co on napisał? On napisał tylko się chipsy je, no. Nie? On napisał tylko się chipsy je. Dobra. Najlepsze obudowanie świata. O. Najlepsze obudowanie świata łóżka. Pyk, pyk, siump. Pyk, pyk. Pyk. Chyba mi nie starczy, coś przeczuwam. No nie starczy nam mi. A muszę mieć 24 żelaza. I właśnie mam 24 żelaza. No 24 żelaza to kosztuje sporo trochę, nie? <laughs> Dlaczego ja podskoczyłem? Po co w ogóle ja podskoczyłem? Dobra, nasze łóżko teraz jest pięknie, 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 pięknie zabudowane. Najpierw jeszcze tutaj wełną zabudujemy. Nie. Tego się nie da zniszczyć, przesuwam. Więc lipa. W takim miejscu mamy łóżku. Dobra, pyk. Pyk, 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 pyk. O nie, już się biją. Już się biją. No i zabity, hehe. Zaczekajcie chwilę. Dobra, już jestem.
Dobra, widzowie. Ej, nie możemy tego kupić. Dobra, to teraz kupujemy sobie jabłuszko i idziemy tam. Dobra. To teraz musimy się po prostu tak zrobić. Nie o to mi chodziło. No ten cały czas stoi tutaj. Nie, no nie mogę. Nie, on sobie już kupił żelazne te. On zaraz będzie najlepszym z nas. Dobra, nie, idę po prostu tak. W ogóle jak się tam budowuje? Dobra, muszę tak zrobić. Muszę zrobić tak, że najpierw weźmiemy tutaj sobie i kupimy sobie tu. No i idziemy teraz, tylko żebym drugi raz teraz nie jest. Co się dzieje? Nie. No nie! Dlaczego? Nie, no i my zaraz to przegramy, nie? Chodź tu. Nie, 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 nie. Tak to zrobić. Ja po prostu tak to muszę zrobić. Ja to tak muszę zrobić. Że muszę się po prostu tędy przekopać. No i super. No patrz, nie umie wykopać innego bloku. No nie, serio, jestem taki głupi. Dobra, 32 zł. 33 zł. Sam to zrobię, ja nie będę tak powoli. Dobra, jeszcze wiem, co muszę kupić. Pyk, siąp. Po prostu to tak trzeba zrobić. Oni się tam już dobudowali chyba, nie? Nie, nie dobudowali się. Zginęli na bank. Oni na bank zginęli. Nie? Dobra, lecimy. Lecimy po nasze superanckie, epickie. Chodź tu.
Dobra, jest, udało nam się. A ten gość znów robi... A ten gość... A ja też tak potrafię. Nie no, za bardzo to nie potrafię, nie? Jakoś mi wcześniej tak ładnie szło. Dobra. To my teraz pójdziemy sobie na górę i teraz kupimy nasz piękny miecz. Nie no, nie żartujcie się ze mnie. Nie żartujcie. Jak ja to przegram, to słuchajcie, widzowie, kończę, bo muszę iść gdzieś. Ale gdzie, sam nie wiem. Ui! Dobra, zemszczę się. No i dobrze. To więc jak wam się spodobał filmik, zostawcie suba i lajka. A ja już was żegnam.